Janusz Chomontek to polski sportowiec i wielokrotny rekordzista Księgi Rekordów Guinnessa w podbijaniu różnych rodzajów piłek. Tym razem na dziedzińcu tumskim Kłodzkiej Twierdzy zmierzył się w żonglerce piłką i odbił ją 5100 razy, pobijając tym samym rekord. Wydarzenie zostało również poświęcone wybitnemu trenerowi Kazimierzowi Górskiemu w związku z setną rocznicą jego urodzin.
Nie chodzi może to o jakieś wielkie rekordy, bo jestem też z kontuzją, zerwane wiązadła, ale liczy się pamięć. I bardzo się cieszę, że mogłem przyjechać i oczywiście zrobić coś takiego w waszym mieście.
Janusz Chomontek to były piłkarz Gwardii Koszalin i Zawiszy Grzmiąca i ma na swoim koncie wiele spektakularnych sukcesów. Między innymi wygrał w pojedynku z Diego Maradoną, podbijając piłkę 35 tysięcy razy, zdobywając międzynarodową sławę.
Diego Maradona podbijał piłkę głową 7000 razy. Ja tą piłkę skromnie odbiłem tylko 35 tysięcy razy. Żonglowałem piłkę również dla papieża. Tak naprawdę miałem 15 lat, gdy już żonglowałem piłkę. Zaczęło się to wszystko od programu Piłkarska Kadra Czeka. Ale tak naprawdę pierwszy swój rekord pobiłem w 86 roku. Maszerowałem z piłką 30 km z Ustki do Słupska. To był mój pierwszy rekord. Największy mój wyczyn z piłką. Pokonałem dystans 100 km. Piłka nie upadła ani razu na ziemię.
Gram w piłkę i lubię piłkę. Chodzę do klubu Śląsk.
A jak myślisz, czy pobicie takiego rekordu, tak jak ten pan tutaj dzisiaj, to jest trudne zadanie?
Mhm.
Piłka nożna to bardzo popularna dyscyplina nie tylko w Kłodzku, ale również w całej Polsce i na świecie, w Europie. W dniu dzisiejszym gościmy pana Janusza Chomontka, wielokrotnego mistrza, jak i również rekordzistę różnych rekordów w żonglowaniu piłką. Pan Janusz Chomontek będzie pobijał rekord ku pamięci Kazimierza Górskiego, słynnego trenera, znanej osoby w świecie sportu, przede wszystkim w świecie piłki nożnej.
Myślę, że Twierdza Kłodzko to znakomita arena do podejmowania wszelkich przedsięwzięć, nie tylko militarnych, ale też próby bicia jakichkolwiek, pokonywania jakichkolwiek swoich słabości. Więc kiedy pojawiła się propozycja od pana Janusza, czy interesowałby nas taki temat, że pan Janusz podejmie po raz kolejny próbę pobicia swojego rekordu, pomyśleliśmy sobie, że dlaczego nie? Jesteśmy po to, żeby wygrywać, żeby ta twierdza dawała szansę wygrywania i pokonywania swoich słabości, swoich wewnętrznych wymagań, oczekiwań. Myślimy, że to jest świetne, świetne tło do tego typu przedsięwzięć.
Jak się okazuje, piłkę można odbijać wszędzie. Partnerami i sponsorami wydarzenia była Twierdza Kłodzko, Urząd Miasta w Kłodzku i firma Sambudrol.